Siedem kluczy do życia pod Bożym błogosławieństwem. Pierwszy. Postaw Boga na pierwszym miejscu. Starajcie się naprzód o Królestwo i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. Mat sześć, trzydzieści trzy. Drugi. Kochaj bliźniego. Po tym wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Jeta trzynaście, trzydzieści pięć. Trzeci. Bądź hojny. Dawajcie, a będzie wam dane. Łuka sześć, trzydzieści osiem. Czwarty. Nie siej gniewu ani nienawiści. Gniewajcie się, a nie grzeszcie. Niech nad waszym gniewem nie zachodzi słońce. F cztery dwadzieścia sześć. Piąty. Żyj prosto i z wdzięcznością. Wielkim zaś zyskiem jest pobożność wraz z poprzestawaniem na tym, co wystarczy. Pierwszy list do Tymoteusza sześć sześć. Szósty. Przebaczaj od razu, jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Mat sześć czternaście. Siódmy. Módl się każdego dnia, nieustannie się módlcie. Pierwszy list do Tesaloniczan pięć siedemnaście. Kiedy zaczniesz żyć według tych siedmiu kluczy, Bóg odnowi twoje serce, a Jego pokój i Jego błogosławieństwo wypełnią twoje życie. Jeśli wierzysz, że Bóg w roku dwa tysiące dwudziestym piątym może odmienić twoją sytuację, napisz w komentarzu Amen. Niech to będzie twoje wyznanie wiary. Chcesz nauczyć się żyć bliżej Boga na co dzień? Kliknij niebieski link WhatsApp w moim profilu. Dołączysz do naszej małej grupy modlitewnej, gdzie razem modlimy się, czytamy Słowo i wspieramy się w wierze. Nie idź tą drogą sama.